Moim zdaniem to, mówiąc o polskiej lidze, a już teraz tutaj konkretnie o Legii, to w ogóle takie stwierdzenie jak długofalowy plan, to zapomnijmy o nim i trzeba...
No ale Dariusz Mioduski wielokrotnie się za nim chował.
Wydaje mi się, że już się z tego wycofał. Najważniejsze jest to, co tutaj i teraz, i to mi wygląda na takie działanie. Po prostu tu nie ma co patrzeć, co będzie za pół roku, bo mieliśmy przykład z pandemią, ile biznesów wywróciła, ile, ilu ludziom skomplikowała życie. Czasami dzieją się. Zaplanować plan, zaplanować długofalowo to można było wybudowanie ośrodka treningowego, gdzie wiadomo było, że przyjdą, będą murować, szpachlować i tak dalej, i tak dalej, wszystko stawiać i że za dwa lata od wbicia łopaty będzie i on był, tak? A to jest jednak sport, to jest piłka. Tutaj możesz dostać kartkę za faul kolegi, potem drugą żółtą i mieć problem i ładnych parę groszy stracić. Więc ja bym w ogóle żadnego trenera w polskim klubie nie traktował jako długofalowość i jak ja słyszę te opowieści, to sorry, ale robi mi się niedobrze, bo, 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 bo wiadomo, jak to wygląda. No przychodzą nie, niepowodzenia i do widzenia.